Przewodniczący powiatu wyszkowskiego, pan Waldemar Sobczak. Panie Waldemarze, co tu się działo, zwłaszcza te ostatnie walki? Puchar Ziemi Kurpiowskiej, Mistrzostwo Ziemi Kurpiowskiej, dwa nokauty, dwóch takich mistrzów, to chyba powiat musi być dumny.
Tak, oczywiście jeszcze do chwili obecnej to ta dramaturgia tych ostatnich trzech pojedynków jest we mnie. Trzeba powiedzieć, że e, chciałem bardzo pogratulować tu organizatorom za takie piękne walki. Jest to jakby jubileuszowa gala dwudziesta i bardzo się cieszymy jako społeczeństwo Wyszkowa, że są ludzie, którzy chcą robić, bo widać to było po zainteresowaniu społeczności wyszkowskiej, pełna sala, ludzie żywo reagowali, a rzeczywiście większość walk była na bardzo wysokim poziomie, a te trzy ostatnie walki to naprawdę było co oglądać.
A nie żal trochę, że jednak ten pas nie będzie w Wyszkowie, bo jeden pojedzie do Warszawy, jeden do Ostrołęki, a trzeci do Wrocławia. Była szansa na ten jeden, że zostanie w powiecie.
Tak się mówi, co się odwlece, to nie uciece. Ja myślę, że Daniel Bralewski rzeczywiście no, dostał klasycznie trafiony w wątrobę, a wiadomo, jakie są skutki takiego uderzenia, ale myślę, że niebawem dojdzie do rewanżu, będzie szansa, myślę, że Daniel będzie miał okazję się zrewanżować. No, boks jest takim, wiadomo, sportem, że trudno przewidzieć czasami wynik, bo jeden cios może przeważyć o losie walki.
No i w takim razie ostatnie pytanie. Powiat wyszkowski jest dumny, że taka impreza tutaj się odbywa?
Tak, oczywiście powiat wyszkowski jest dumny. Myślę, że cała społeczność, zresztą było, jak już wcześniej mówiłem, po sali, była pełna sala, dużo rzeczywiście entuzjazmu, wielkie zainteresowanie. Życzylibyśmy sobie, żeby następne walki były, odbywały się w, w powiecie wyszkowskim, tu w Wyszkowie.
I my też tego sobie życzymy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.